Cześć wszystkim! Zastanawiacie się, co nowego w gierkach piszczy w marcu? Szukacie czegoś świeżego i ciekawego? Zapraszam na przegląd marcowych premier. Na początek mamy Shadow Warrior 3. Jest to niezwykle dynamiczna gra akcji z perspektywy pierwszej osoby od polskiego studia Flying Wild. Jako że trzeba wspomnieć o fabule, to cóż, otrzymamy kolejną historię o ratowaniu świata, ale w tej produkcji będzie ona miała dla wielu osób drugorzędne znaczenie. Shadow Warrior 3 to pogoń za wyjątkowo niebezpiecznym smokiem, którego będziemy ścigać, rozprawiając się z przeciwnikami za pomocą rozmaitych typów broni białej. Będzie szybko i wyjątkowo krwawo. Sama rozgrywka nie zmieni się za bardzo, ale co ciekawe, w trójce pojawi się nowy gadżet. Za pomocą kotwiczki, która znajdzie się w ekwipunku głównego bohatera, będziemy mogli dostawać się w pozornie niedostępne miejsca. No i aha, nie liczcie na jakikolwiek multiplayer. Shadow Warrior 3 zaoferuje wyłącznie kampanię dla jednego gracza. Piranha Bytes nie tworzy idealnych gier, daleko im do tego, ale jednocześnie są to produkcje, w które zwyczajnie chce się grać, między innymi dlatego, że eksploracja czy walka z przeciwnikami sprawia w nich ogromną frajdę. To samo może być w Elex 2, czyli kontynuacji udanego CRPG z 2017 roku, który powstał w studiu odpowiedzialnym za serię Gothic czy Risen. Elex 2 przeniesie nas do postapokaliptycznego, fantastyczno-naukowego świata, pozwalając na zapoznanie się z wydarzeniami rozgrywającymi się kilka lat po historii ukazanej w pierwowzorze. Będziemy zwiedzać świat zarówno pieszo, jak i przy wykorzystaniu plecaka odrzutowego. Wszystko po to, aby ponownie uratować świat, odnaleźć syna głównego bohatera i ochronić swoją rodzinę. Aby to zrobić, wyruszymy w długą i niebezpieczną podróż, w trakcie której znajdziemy odpowiednich sojuszników. Babylon's Fall to gra, gdzie możemy przystąpić do rozgrywki wspólnie z maksymalnie trzema innymi graczami. Niezależnie od tego, czy zdecydujemy się na samotną przygodę, czy będziemy działać w trybie kooperacji, weźmiemy udział w walce z wieżą Babel. Każdy z uczestników zabawy wspomnianej produkcji może wejść w posiadanie jednej z wielu broni różniących się od siebie nie tylko wyglądem, ale także możliwościami bojowymi. Pozwala to na dostosowanie stylu walki do własnych preferencji. Babylon's Fall może pochwalić się szczegółową, trójwymiarową oprawą graficzną w dość nietypowym stylu, bo przypominającą malarstwo olejne. Gra posiada także adekwatną do tego, co się dzieje na ekranie, ścieżkę dźwiękową. Na siódmą, pełnowymiarową odsłonę cyklu Gran Turismo 7 musieliśmy czekać prawie dekadę. Owszem, w międzyczasie pojawiło się Gran Turismo Sport, ale mówimy o głównych częściach serii. Wsiadamy tutaj za kółko, aby cieszyć się tym, co przez lata tworzyło studio Polyphony Digital. Pamiętajcie, że Gran Turismo 7 ukazało się nie tylko na konsoli nowej generacji, czyli PlayStation 5, ale będzie również dostępne na PlayStation 4. Wiadomo, nikt nie wymyśla tutaj koła od nowa, więc w Gran Turismo 7 nie otrzymaliśmy daleko idących zmian względem poprzedniczek. Nadal mamy tutaj do czynienia z realistyczną grą wyścigową oferującą dostęp do wiernie odwzorowanych samochodów i torów znanych z prawdziwych zawodów. Gra działa nawet w 4K w 60 klatkach na sekundę, oferuje wsparcie HDR oraz pozwala na generowanie oprawy wizualnej z wykorzystaniem ray tracingu. Korzysta również z dobrodziejstw PlayStation 5, czyli dysku SSD, skrócone czasy ładowania oraz możliwości kontrolera DualSense, czyli haptyczne wibracje. Dodatek na 40 godzin? Kiedyś to może nie był standard, ale bardzo często otrzymywaliśmy obszerne rozszerzenia. Teraz natomiast taka długość kojarzy się przede wszystkim z Wiedźminem Trójką, który otrzymał dwa ogromne DLC. Wspominamy o tym, bo na ukończenie nadchodzącego Assassin's Creed Valhalla Świt Ragnaroku również potrzeba poświęcić niemal dwie doby. Przynajmniej tak zapowiedzieli twórcy studia Ubisoft. Gracze trafiają na nową mapę inspirowaną mitologią nordycką, biorąc udział w zupełnie nowych wydarzeniach, podczas których jako Odyn zajmą się ocaleniem Baldura uwięzionego przez nieśmiertelnego, ognistego olbrzyma Surtra. Nie będzie to jednak zupełnie odrębna gra, ale dodatek wymagający do działania posiadania podstawki, którą najpierw trzeba ukończyć. Co ważne, rozszerzenie nie wchodzi w skład przepustki sezonowej i jest dostępne do kupienia oddzielnie. Zgodnie z tym, co sugeruje nazwa, dzięki Stranger of Paradise Final Fantasy Origin będziemy mieli okazję poznać wydarzenia powiązane z pierwszą odsłoną kultowej serii Final Fantasy. Produkcja jest bowiem spin-offem wspomnianego cyklu gatunku JRPG akcji. Pozwala ona na zapoznanie się z historią ukazującą losy trzech zupełnie innych bohaterów. Stranger of Paradise Final Fantasy Origin to jednocześnie nowa propozycja od studia Team Ninja, nic więc dziwnego, że ponownie otrzymamy niezwykle dynamiczną grę z perspektywy trzeciej osoby nastawioną na eksplorację oraz starcia z przeciwnikami. System walki będzie zręcznościowy i zaoferuje nie tylko możliwość wyprowadzania pojedynczych ciosów, ale także, a być może przede wszystkim, właśnie ten element będzie stanowić esencję zabawy. Klasyczne gry przygodowe z interfejsem point and click nie są już tak popularne jak kiedyś, dlatego fani gatunku z niecierpliwością czekają na grę Syberia The World Before, czyli czwartą już odsłonę cyklu od studia Microids. Warto zaznaczyć, że w pracach nad tytułem udział wziął nieżyjący już niestety rysownik Benoit Sokal, który z Syberią był związany od pierwszej części. Syberia The World Before pozwoli nam wcielić się w doskonale znaną fanom cyklu Kate Walker, która będzie odwiedzać różne części świata, ale nie tylko, ponieważ pokierujemy również niejaką Danny Rose. Wydarzenia rozgrywać się będą w 1937, jak i w czasach współczesnych, co pozwoli nam poznać różne miejsca w dwóch odmiennych epokach. Eksplorując lokacje, będziemy rozmawiać z napotkanymi postaciami, zbierać przedmioty i rozwiązywać zagadki.
Twórcy wprowadzą również mechaniki, które mają sprawić, że nowa Syberia przypadnie do gustu zarówno weteranom gatunku, jak i nowicjuszom. Ghostwire Tokyo będzie przygodówką akcji z perspektywy trzeciej osoby, która zabierze nas do tytułowego miasta. Dowiemy się, że wszyscy ludzie zniknęli, ustępując miejsca wyjątkowo przerażającym istotom nadprzyrodzonym. Nie trudno się domyślić, co będzie naszym celem w Ghostwire Tokyo. Zrobimy wszystko, aby rozprawić się z zagrożeniem, a także dowiedzieć się, dlaczego tajemniczy wrogowie zaatakowali Tokio. W tym celu weźmiemy udział w niezwykle efektownych pojedynkach, w trakcie których zrobimy użytek z potężnych, opartych na rozmaitych żywiołach zdolności naszego protagonisty. Wraz z postępami w kampanii sukcesywnie będziemy odblokowywać nowe, jeszcze mocniejsze umiejętności. Jeśli gra Tiny Tina's Wonderland do złudzenia przypomina Wam inną strzelankę FPP, to nic dziwnego, bo to nowa propozycja studia Gearbox Software, twórców gry Borderlands. Ekipa znana także z być może już nieco zapomnianego cyklu Brothers in Arms teraz postanowiła iść dalej, jednocześnie oferując doskonale znaną rozgrywkę. Dlatego też Tiny Tina's Wonderlands to nic innego jak Borderlands na sterydach. Mówimy tu o pierwszoosobowej strzelance z elementami RPG, która w istocie jest looter shooterem. Oznacza to, że fabuła ma drugorzędne znaczenie, a zabawa skupia się przede wszystkim na eksploracji, walce i rozwoju postaci. W tym ostatnim aspekcie nie jest najważniejsze odblokowywanie nowych umiejętności, choć to też jest bardzo ważne, ale o zdobywanie nowych łupów, pozyskiwanie coraz lepszych giwer w Borderlands sprawiało ogromną frajdę. Miejmy nadzieję, że tak samo będzie w Tiny Tina's Wonderlands. W naszym zestawieniu najciekawszych premier miesiąca zwyczajnie nie mogliśmy pominąć Kirby and the Forgotten Land. Posiadacze konsoli Switch już z pewnością zacierają ręce na myśl, że wkrótce będą mogli zagrać w tę produkcję. Przypomnijmy, że pierwsza odsłona serii trafiła do sprzedaży 30 lat temu w 1992 roku. Kirby and the Forgotten Land to platformówka z perspektywy trzeciej osoby, w której jako różowa kula o imieniu Kirby przemierzamy w pełni trójwymiarowy, niezwykle kolorowy świat. Trafiamy tu do rozmaitych lokacji, odwiedzając m.in. centrum handlowe, by biegać, skakać oraz walczyć z napotkanymi przeciwnikami. Będziemy mogli kopiować zdolności naszych wrogów, dzięki czemu zwiększymy swoje szanse na przetrwanie w kolejnych starciach z nieprzyjaciółmi. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli nie chcecie ominąć zestawienia premier w przyszłym miesiącu, to oczywiście zostawcie subskrypcję i wpadajcie na nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!